Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Cześć Falubazy. Ja nazywam się Weronika Tołoczko, a Wy oglądacie program Piąte Okrążenie. Zaczynamy. Za nami faza ćwierćfinałowa. W ubiegły piątek Stelmet Falubaz Zielona Góra pokonał Has Skrzydlewska Orzeł Łódź pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu. Tym samym zielonogórzanie wjechali do dalszego etapu rozgrywek.
Dzisiaj taki równy mecz, dobry. Najważniejsze, że żeśmy przebrnęli tą ćwiartkę i mamy chwilę spokoju, bo nie jest jakiś taki dobry jakby tam moment, szczególnie medialnie, jeśli chodzi o Falubaz, ale my robimy swoje, nie zbaczamy na, na to, co się dzieje gdzieś tam z boku. Jesteśmy w fazie półfinału, ale to nowe rozdanie, także tutaj nie ma co się za bardzo sugerować dzisiejszym meczem. No było trudno, bo startowaliśmy z pozycji minus dziesięć. No ale się cieszymy, że jedziemy dalej, nie mamy wakacji już dzisiaj.
Rozmawialiśmy po tych meczach poprzednich domowych i zawsze pan, jak mówiliśmy o tych waszych wysokich zwycięstwach, to pan mówił zawsze lodu, poczekajmy do playoffów. No jest ten playoff i znowu wychodzi, że jesteście u siebie piekielnie mocni.
No jedziemy dobrze, ale to e, tak akurat się dobrze układa. Tor mam powtarzalny, to jakichś tam wielkich czarów nie ma. Mm, siłą jest to, abyśmy wszyscy równo jechali, tak? E, zdobywali punkty, bo dwóch zawodników czy trzech do meczu nie wygra, tym bardziej w fazie e, play-off. Wiem, jaki jest e, układ, mecz, rewanż. Zaczynamy chyba u siebie, tak? E, znowu. E, nie wiem, z kim tam będziemy jechać, no ale to zostały już...
No wychodzi na to, że, że Bydgoszcz najprawdopodobniej.
No to zostały bardzo mocne e, ekipy. Uważam dalej to, co mówiłem, że nie jesteśmy faworytami e, z przebiegu sezonu, no ale to jest tylko i wyłącznie sport.
O to sposobowanie jeszcze w takim razie zapytam, bo mówi pan, że dzisiaj udało się wszystko poukładać, to gdzie tkwiły detale, szczegóły w porównaniu do tych poprzednich spotkań w takim razie?
W szczegółach.
A jakich?
No a to są nasze tajemnice, przecież nie będę wam tu klepał, co, co robiliśmy. No. Sprzęt jest ten sam, żadnych tu czarów nie ma. Ale jak widać, Speedway jest tak dzisiaj, że jeśli trafimy w punkt, no to ja potrafię pojechać i e, punkty zdobywać. Jeśli minę, no to jadę z tyłu, no niestety tak to wygląda. E, wiem, jaki jest mój poziom e, sportowy. Oczywiście nie jeżdżę w trzech ligach, e, nie jestem gdzieś tam zawodnikiem, który się ściga w Grand Prix, ale jak mam pod tyłkiem dobry silnik e, i jestem zdrowy, bo to jest najważniejsze. Ostatnie lata gdzieś tam przyplatały się kontuzje, bo to potrafię z najlepszymi wygrywać. Ja tutaj dziecko czarów żadnych nie robię, nic się nie, nie pozmieniało, jeśli chodzi o moje, moje jazdy. E, wiadomo, że kwestia dnia też e, robi robotę, ale, ale no ten, jak to dzisiaj pokazało, e, sprzęt, jeśli jest dopasowany perfekcyjnie, a jest świetny, no bo ja nigdy nie narzekałem na sprzęt, mam bardzo dobre silniki, ale no gdzieś tam nie potrafiliśmy wyciągnąć maksimum możliwości. Dzisiaj byliśmy w punkcie.
Janek, gratulujemy tej wygranej, zdecydowane zwycięstwo wasze, choć na początku jeszcze Łódź próbowała się wam odgryzać.
No, ciekawe ty zawody z początku, więc my chcieliśmy odrobić tą stratę, wygrać ten mecz. Udało nam się i po prostu myślę, że cały team pojechaliśmy parowo i udało nam się wygrać ten mecz.
A ty jakbyś swój występ ocenił? Początek bardzo dobry, bardzo mocny, bardzo szybki, później chyba trochę słabiej.
<laughs> Z początku miałem, trafiłem ustawienie, więc trochę się zmieniał ten tor i w końcu nie dopasowałem Tak jakbym po prostu chciał. Szkoda ostatniego biegu, że przywo- przywiozłem tam zerówkę. E, więc będę się starał e, w następnych meczach pojechać jeszcze lepiej i żeby tego zera nie było.
Ten tor dzisiaj widać było, że dobrze się z nim rozumieliście, mimo tego, że warunki w porównaniu do tego, na jakim torze wczoraj trenowaliście, mocno się zmieniły, prawda? No bo temperatura niższa i w nocy też trochę popadało.
Trochę się zmieniło też, e, trochę dlatego, że pogoda miała być, że miało padać, e, więc e, bardzo dobry był dzisiaj ten tor, był do ścigania i dużo ścigania było.
Ostatnie pytanie na temat twojej przyszłości, bo ostatnio sporo spekulacji, doniesień, to, to czy możesz powiedzieć na ten, na ten moment, jak wygląda twoja sytuacja?
E, Mam jakieś okazje, e, więc po prostu teraz się tym nie chcę zajmować, bo ważne mecze przede mną. E, Chcemy awansować, mam Mistrzostwa Świata Juniorów, więc tylko chcę, chcę skupiać na te mecze i jechać z czystą głową.
Jak możesz podsumować dzisiejszy mecz? No te dziesięć punktów z Łodzi zostało odrobione i jesteśmy w półfinale.
No tak, tak jak mówisz, nie było łatwo, bo to jednak te dziesięć punktów jakby ciążyło troszkę na nas. Oczekiwania, treningi, wiadomo, dzisiaj całe szczęście udało się to odrobić. Mój występ dzisiaj taki słaby, słabszy dzień po prostu i, i co, no, cieszę się, że jakby wszystko się udało, dzisiaj już wiemy, że jedziemy w tych półfinałach, jakby chyba się nic nie wydarzy i, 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 i będziemy jechać z Bydgoszczą pierwszy mecz u siebie.
I jak ocenisz naszego przeciwnika?
No co, no bardzo jakby silna ekipa, więc musimy się na pewno sprężyć. No ale pierwszy mecz jedziemy u siebie i jakby bez, bez tego ciężaru ujemnych czy plusowych punktów po prostu jedziemy od początku.
Już wiemy, że w przyszłym sezonie będziesz zawodnikiem Falubazu. To była dla ciebie trudna decyzja?
Nie, nie, nie wydaje mi się, żeby trudna. To jest jakby, jak jest wszystko ok i, i ja czerpię informacje stricte tylko z klubu i ludzi zarządzających i, i ja się czuję dobrze i wszystko jest jakby na bieżąco i, i nikt nikogo tutaj jakby no po prostu wszystko się dzieje tak jak ma dziać po prostu i tak jak było przed sezonem mówione, tak wszystko jest i, i nie widziałem potrzeby zmienienia klubu.
Już jutro kolejny mecz przy W sześćdziesiąt dziewięć. Tym razem będzie to pojedynek w ramach półfinału z Abramczyk Polonią Bydgoszcz. Oto awizowane składy na to spotkanie.
A oto, co przed tym meczem powiedzieli menedżer zespołu Tomasz Szymankiewicz oraz kapitan naszej drużyny Piotr Protasiewicz.
Przygotowania nasze dzisiaj musieliśmy odłożyć planowany trening z uwagi na opad, który był dość intensywny w Zielonej Górze i przekładamy go na jutro, na czwartek. Także myślę, że jutro bez zaburzeń trening zostanie przeprowadzony, no i przygotowujemy się do zawodów.
To jakoś Wam mocno te plany krzyżuje, czy już z uwagi na to, że mamy tak zaawansowaną część sezonu i wszyscy już tutaj ten tor znają na pamięć, to, to, to nie będzie jakimś dużym problemem dla Was?
Myślę, że to nie krzyżuje, to, to chodzi o to, żeby ci, którzy mają zrobić na tym treningu coś, tak, czyli tam przygotować się, to, to chcemy to odwzorować jak, jak najlepiej, dlatego jest to przesunięcie ze środy na czwartek, a, a, a przygotowanie uważamy, że bez zakłóceń, jeżeli chodzi o samo przygotowanie, powinno się odbyć.
Kto jest faworytem tego dwumeczu?
No, nie widzę faworyta. No, to oba zespoły były dość dobrze postrzegane w tegorocznej lidze, a myślę, że dyspozycja dnia i, i wszystko się okaże na torze.
A ta aura, która generalnie się zmieniła w ostatnich dniach, yy, przekładając to na piątek, to może mieć jakiś wpływ na, na tor, na, na silniki, czy, czy nie? Czy jesteście już tak dobrze spasowani z tym torem, co też było widać w poprzednich meczach domowych, że, że, że na spokojnie tutaj do, do tego, co się dzieje, podchodzicie?
Nie no, myślę, że właśnie to przesunięcie treningu z dzisiaj na jutro ma spowodować to, żebyśmy nie trenowali w jakichś odmiennych warunkach, a, a warunki czwartek, piątek powinny być zbliżone, jeżeli chodzi o na dzień dzisiejszy pogodę, tak? Więc, więc tutaj staramy się, żeby gdzieś tam e, robić e, trening, tak? Czyli w zbliżonych warunkach do, do, do zawodów.
Dużo się mówi o tym, że takim game changerem w tym dwumeczu może być Wiktor Przyjemski. Jak wy chcecie odpowiedzieć na, na tego juniora Polonii, bo nawet prezes Orła powiedział po meczu, że jak Przyjemski będzie w dobrej formie, no to szanse Falubazu są niewielkie. Jak, jak pan się do tego odnosi?
No zobaczymy, no, no. Ja uważam, że w dobrej formie będą moi zawodnicy i, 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 i Wiktor będzie jeździł, gdzieś tam ścigał się z nimi, ale, ale wierzę w swoją drużynę, w swoich zawodników.
Ale pana zdaniem jak powinien pojechać Falubaz, żeby no, z-, może nie zdetronizować, to złe słowo, ale, ale gdzieś ukryć po prostu tę przewagę, którą daje Polonii niewątpliwie yy, Wiktor?
No musimy, musimy pojechać co najmniej, co najmniej tak dobrze, jak pojechaliśmy w ostatnim meczu z Łodzią.
Krzysztof Buczkowski, jakby znaleźliście przyczynę, czy, czy nie wiem, nad czym specjalnym będzie pracował na, na, na tym czwartkowym treningu?
No myślę, że spróbuję innych rozwiązań albo, albo wróci do, do ustawień, które były gdzieś tam wcześniej. Krzysztof jest, tak jak wspominałem wcześniej w wywiadzie, no, człowiekiem, który zna się na żużlu i wie, wie, wie gdzie tam e, był błąd. Myślę, że wczoraj pokazał w Szwecji, że, że, że jest w formie, tak, wypadek przy pracy i, i tyle. I myślę, że stać go na, na wiele.
Panie Piotrze, wszystko wskazywało od początku sezonu na to, że z tą Polonią Bydgoszcz się spotkacie, ale wszyscy myśleli, że nastąpi to w finale, a tymczasem już w półfinale, czyli można powiedzieć, że no jeden z kandydatów do, do awansu przedwcześnie, można powiedzieć, zakończy ten sezon. Jakie przewidywania, jakie oczekiwania względem tego dwumeczu?
No, ale nie zapominajmy o, o Wilkach z Krosna, który, która drużyna na dzień dzisiejszy, nie wiem, czy dysponuje największym potencjałem, ale z drugiej strony tak się pokładało, nie inaczej. Nie jest to, bo czy byśmy jechali z Krosnem dzisiaj, czy z Bydgoszczą, uważam, że to są podobnie obciążone gatunkowo byłyby spotkania. Życie tak chciało, takie napisało scenariusz, że jedziemy dzisiaj z Polonią Bydgoszcz i, i, i no co, to jest trudny rywal, który, który gdzieś tam dysponuje na pewno dużym potencjałem. Samo to, że wygrali zasadniczo, świadczy o tym, że są drużyną świetną. Szykują się dwa bardzo trudne pojedynki.
Kto jest faworytem przed tym dwumeczem? Bo mówił Pan w zasadzie już od połowy rundy zasadniczej, że Falubaz nie jest faworytem do, do, do wygrania tej ligi. Rozumiem, że Pan swoje zdanie podtrzymuje i to Polonia jest faworytem przed tym dwumeczem.
Uważam, że są minimalnym, ale faworytem tego dwumeczu. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie dzisiaj dywagacje i takie suche rozważania. Sport jest nieprzewidywalny i to jest największe piękno. Liczę bardzo, że moja drużyna staje wysokość zadania i napsujemy trochę krwi drużynie bydgoskiej. <clears throat> Zobaczymy, co będzie. Mówię, sucho na papierze dzisiaj są minimalnym faworytem moim zdaniem.
A czy to, że Falubaz jedzie pierwszy mecz u siebie, paradoksalnie nie daje Wam handicapu? Bo mi się przypomina taki półfinał z Apatorem Toruń, który był wskazywany w meczu z Falubazem na pożarcie, a jak zrobił przewagę właśnie w pierwszym meczu u siebie, to później tutaj bardzo skutecznie bronił się taktycznymi, więc pytanie, czy to paradoksalnie nie jest handicap, handicap jechać pierwszy mecz u siebie?
No tylko trzeba tą przewagę zbudować. <laughs> To nie jest takie proste i oczywiste. Zdaję sobie sprawę ze swoich gdzieś tam słabszych stron <clears throat> i z mocniejszej drużyny bydgoskiej. Szanujemy oczywiście rywala bardzo, przygotowujemy się, ale tutaj gdzieś tam liczenie punktów, których jeszcze nie zdobyliśmy, mija się z celem, to absolutnie nie ma sensu, także przygotowujemy się i chcemy odjechać dobre zawody.
A ostatnie pytanie w takim razie, czy ta pogoda, która jest w ostatnich dniach, ona Wam jakoś, no nie wiem, utrudni przygotowania tego toru? Jak, jak to może wpłynąć w ogóle na tę piątkową rywalizację?
No wróżką nie jestem, nie wiem co będzie w najbliższych dniach, aczkolwiek prognozy się polepszają bardzo. Jeśli przez te najbliższe dwa dni by nie padało, jest bardzo ciepło, to tor na trening i na zawody powinien być taki sam. Mamy świetnych fachowców. Jeśli, jeśli pogoda pozwoli, to sobie poradzą.
Panie Piotrze, jak generalnie u Pana samopoczucie po tym ostatnim świetnym występie?
No to już jest historia, tak? To co było, to już dzisiaj nikogo nie interesuje. Myślimy o <clears throat> półfinale. To jest nowe rozdanie, także chciałbym pojechać dobre dwa mecze w półfinale. Chciałbym oczywiście pojechać świetnie, ale jeśli pojadę słabiej, a drużyna wygra, to absolutnie nie będę miał z tego powodu żadnych problemów.
A jak Pan ocenia taką, nazwijmy to, playoffową formę Polonii Bydgoszcz?
No, oni stabilnie jadą cały rok. Dużo tlenu daje im oczywiście junior, który jedzie świetnie. Gdybyśmy mieli my dzisiaj takiego juniora, no to pewnie byśmy inaczej podchodzili do, tej, do, do, do tego półfinału. No ale jest co jest. Ja się cieszę ze swojej, ze swojej drużyny, z potencjału. Każdy ciężko pracuje. Polonia ma oczywiście swoje mocniejsze i słabsze strony, ale jest to drużyna kompletna.
Czy faktycznie Wiktor Przyjemski, ten wspomniany młodzieżowiec, może tutaj zrobić dużą różnicę, a wręcz może być kluczem w tej rywalizacji? Pana zdaniem?
Oczywiście, że może. Czy będzie kluczem, to się okaże.
Ja jeszcze chciałem zapytać, panie Piotrze, o pana współpracę z Krzysztofem Buczkowskim. Jak wy się generalnie dogadujecie? Tak w parkingu, ale też pana zdaniem na torze, bo w tym meczu rewanżowym z Orłem to trochę momentami wyglądało tak, jakbyście jechali przeciwko sobie.
Pierwsze słyszę, nie wiem, może na innych zawodach byłem, nie wiem, a gdzieś coś pojechałem nie tak?
To były takie dwa momenty, miałem wrażenie, takie dosyć, gdzie trochę sobie miejsca nie zostawialiście, mimo, mimo gdzieś tam jadąc w jednym zespole, więc, więc pytam, jak się, jak się dogadujecie.
Przecież my się, przecież my się tylko z wyjścia gdzieś minęliśmy, jak jechałem po zewnętrznie, ale to byłem z przodu. Totalnie nie rozumiem pytania i nie wiem, gdzie była taka sytuacja. Może inne zawody oglądaliśmy.
Okej.
To jeszcze, to jeszcze tylko zapytam, wystarczy Pana zdaniem wygrać, żeby mieć jakby komfort przed drugim meczem rewanżowym, czy może wygrać według Pana jakąś konkretną różnicą punktową w piątek?
Nie wiem. No chciałoby się oczywiście, chciałoby się tych punktów mieć jak najwięcej e, przewagi, no ale bądźmy też realistami, no to nie przyjeżdża drużyna, która gdzieś nie ma kim straszyć. E, wynik jest sprawą naprawdę otwartą, chciałoby się bardzo, ale też nie chciałbym tutaj zbytnio pompować e, balonika, bo wcale nie jest powiedziane, że my nie pojedziemy lepiej w meczu wyjazdowym niż u siebie, bo to różnie może być.
Ale ten tor ostatnio, możemy powiedzieć, jest no taką waszą twierdzą?
Tak by wyglądało, aczkolwiek mówię, to przyjeżdża inna drużyna, e, też potrafiąca się ścigać i szybko jeździć. Czy handicap? Wierzę w to, że pomoże nam trochę.
Antoni Mencel w Falubazie. Leszczyński junior wzmocni formację juniorską Stelmet Falubazu Zielona Góra przed kluczowymi meczami. Antek, przede wszystkim witamy w Falubazie. Długo zastanawiałeś się nad ofertą z Zielonej Góry?
Nad ofertą już można powiedzieć yy, dłużej, długo, dawniej wiedziałem, a, ale no zastanawiałem się dosyć długo, bo nie wiedziałem, jak to się wszystko potoczy, ale no trafił się ten moment i, i się zjawiłem.
Dołączyłeś do drużyny przed kluczowymi meczami. Czujesz z tego powodu jakąś dużą presję?
Presji jakiejś dużej nie czuję. Myślę, że zawody jak zawody, wiadomo, yy, większa ranga, ale trzeba myśleć yy, tu i teraz, co się dzieje i, i robić to, co dla nas należy, to, to znaczy jak naj, najlepszy wynik robić, nie?
A jak ty w ogóle czujesz się na zielonogórskim torze?
Już parę razy tutaj jeździłem, czuję się bardzo dobrze, geometria mi odpowiada, więc myślę, że będzie ok.
Stworzysz parę z Maksymem Borowiakiem? Jak się dogadujecie?
Z Maksiem dogadujemy się bardzo dobrze i myślę, że również będziemy się dogadywać tak samo na torze.
Super, dzięki. Przed jutrzejszym meczem rozmawialiśmy z Marcinem Krzywickim, dziennikarzem Zielonogórskiego Radia Index.
Moim zdaniem Falubaz nie ma problemu z jeżdżeniem od jakiegoś czasu na swoim torze i z wygrywaniem dosyć wysoko. Ta drużyna dużo traci ze swojego potencjału na wyjazdach i to jest gdzieś tam pewnie zastanawiające dla menadżerów kierownictwa, ale, ale o mecz rewanżowy z Orłem w Zielonej Górze ja nie byłem, szczerze mówiąc, jakoś tam za szczególnie zaniepokojony. A co mnie zaskoczyło? No na pewno zaskoczyła mnie postawa in minus Krzysztofa Buczkowskiego, bo jednak przyzwyczaił nas w tym sezonie w domu, ale nie tylko w domu, do dwucyfrówek. Jest czołowym polskim zawodnikiem, winner pierwszej ligi, bodaj ma drugą średnią, jeżeli chodzi o Polaków. No i co by nie mówić, no zaskoczyła też in plus i to bardzo postawa Piotra Protasiewicza, bo no komplet punktów to jest już jazda perfekcyjna albo bliska perfekcji, więc pan Piotr nie jeździł aż tak dobrze dotychczas w tym sezonie, natomiast w piątek no, pojechał genialnie i skradł wszystkie nagłówki gazet i dzienników. Polonia Bydgoszcz to jest bardzo mocny zespół, silniejszy niż ekipa z Łodzi, ale faktycznie ja też to sobie tak tłumaczę, że jeżeli piątka seniorów zakręci się wokół dwucyfrówki, czyli albo blisko dwucyfrówki, albo nawet ponad, no to Falubaz ma prawo myśleć o pokonaniu w dwumeczu bydgoskiej Polonii. No niestety myślimy przez pryzmat tej piątki seniorów i ich dobrej jazdy nie tylko mm, przez to, że oni są dobrymi zawodnikami, ale przez to też, że zielonogórska drużyna już od jakiegoś czasu nie ma praktycznie w ogóle wsparcia w młodzieżowcach.
I licząc na punkty, no to głównie rachujemy sobie tutaj poprzez właśnie piątkę seniorów. Mamy prawo mieć tutaj dobre myśli pod tym kątem, no bo Piotr Protasiewicz, już o nim mówiliśmy, świetny mecz przeciwko Łodzianom w miniony piątek. Max Fricke w Zielonej Górze wiemy, jak jeździ. Raczej jeżeli miewa problemy, to na wyjazdach. Rohan Tungate także w Zielonej Górze jeździ bardzo dobrze. No i teraz Jan Kwech, bo on dołączył w ostatnich tygodniach, mimo gdzieś tam urazu barku, dołączył do, do tej ekipy i jego dyspozycja jest też, wydaje się być na fali wznoszącej i to jest najlepszy Jan Kwech, jakiego znamy w Zielonej Górze te ostatnie tygodnie. A Krzysztof Buczkowski, no cóż, życzeniowo podchodzimy do sprawy tak, że piątek to był wypadek przy pracy, może jakieś stresy związane z dopinaniem tego aktualizowanego kontraktu, nazwijmy to, i Krzysztof będzie wersją Buczka z wcześniejszych meczów przy W sześćdziesiąt dziewięć, a nie tą ostatnią wersją z meczu przeciwko drużynie łódzkiej.
Już jutro mecz z Abramczyk Polonią Bydgoszcz. Jedziemy na maksa o finał. Pełna mobilizacja, początek tego spotkania o godzinie siedemnastej. Bramy stadionu otwarte będą od godziny piętnastej trzydzieści. Wtedy rusza także strefa Falubaziaka. Bilety na ten pojedynek kupicie w serwisie bilety na falubaz kropka p l oraz w stacjonarnym sklepie kibica przy W sześćdziesiąt dziewięć. Szczegółowe informacje znajdziecie w serwisie falubaz kropka com. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku Piątego Okrążenia. Jutro spotykamy się przy W sześćdziesiąt dziewięć i mocno trzymamy kciuki za zwycięstwo naszej drużyny. Do zobaczenia.